Chciałem Wam pokazać, <clears throat> jak z kluczyka, z takiego kluczyka BMW używanego. Tam jest rozebrany. Tutaj jest jego płytka. <clears throat> No, trzeba go oczywiście podlutować, jak go zresetować i wgrać do niego pliki, żeby był nowy jakby, żeby go odnowić. Można tak użyć zaprogramowanego, zablokowanego pilota, żeby go odnowić i użyć go jeszcze raz do zakodowania do kasa. To otwieramy sobie VVDI Proga. No tutaj wiadomo, to można go sczytać, co tam, jakie tam pliki ma. Taką przystawkę trzeba mieć do PCF-ów. PCF 7 79XX i tam można różne PCF-y sczytywać nimi. Tutaj jest, to jest takie coś do sczytywania, zaraz Wam pokażę. To teraz tak, co trzeba zrobić? Odblokowywujemy tutaj ten, dajemy reset, żeby go odblokować, żeby można było cokolwiek z nim zrobić, bo tak to będzie pokazywał błąd odczytu, jeśli jest zablokowany. Na dole pokazuje, że jest odczytany, OK. Teraz możemy odczytać sobie EPROM. EPROM odczytany. No jest taki jakiś tam. Same F-y, tutaj początek jest. No tu nacisnąłem przez przypadek na wygrywanie. ROM też sobie można odczytać. Też odczytało jakieś zera. Teraz tak, żeby wgrać. Ja już sobie tutaj ustawiłem, bo już jeden pilot robiłem. To ściągamy plik do PCF-ów 79XX, PCF-y BMW F-seria i tam odpowiedni do jakiego pilota mamy, bo one się tam nazywają 5WK 49 661 albo tam są różne. Teraz wybieramy, powiedzmy, mamy tutaj EROM, to wybieramy EROM, tylko że EROM, ja wybieram ten VVDI, bo nie jestem pewny, czy to jest oryginalny kluczyk, powiedzmy, czy nie. Jest tutaj ten plik wskoczył i teraz damy i teraz wgrywamy.
Pyta się, czy na pewno chcesz kontynuować. Na pewno. Bo on wymazuje jakby z kluczyka wszystkie dane. Operacja sukces. Teraz EROM. Teraz wybieramy to. Otwieramy plik i wgrywamy tą pierwszą opcję. I dajemy wgraj. Kontynuuj. I wgrało. Teraz trzeba zablokować. Dajemy to. Jest zablokowany. Jak to sprawdzić, czy jest zablokowany? To teraz po prostu można spróbować go sczytać. Jeśli jest zablokowany, no to go nie możesz czytać. Jest po prostu, że nie może go sczytać. Teraz odpalamy sobie aplikację. Aplikację dajemy sczytaj transponder i to urządzenie będzie sczytywało kluczyk. I pisze, co to jest za kluczyk, że transponder 49 BMW F seria, jego ID i że jest odblokowany. Tutaj można sobie podejrzeć jeszcze, jakie tam ma parametry niżej, czy jakie jest częstotliwości, jakie ma VIN, czy ma zakodowane, czy kilometry ma wpisane, no bo w tym pliku, którym wgrywaliśmy, no mogę równie dobrze wybrać jakiś plik, który mam i wgrać tutaj dane po prostu z kilometrami, z VIN-em, ze wszystkim. Także tak to wygląda. Można jeszcze raz sczytać. Także już kluczyk jest jakby odnowiony od wgrany. Wgrany nowy plik do tego starego kluczyka. Znaczy on nie był stary, tylko był używany do tego poprzedniego filmu, co programowałem do Kasa 4. Bodajże do tego Kasa 4 programowałem kluczyki. On jest po prostu taki zapasowy mój kas doświadczalny. Ja sobie do niego dokodowywałem kluczyki, żeby zobaczyć, czy po prostu z niego dało radę wyciągnąć te wszystkie informacje do zaprogramowania klucza potrzebne. Także za chwilę będę robił ten następny kluczyk. Także Nie wiem, co wam jeszcze tu powiedzieć, co jest ważne. Aha, pliki, jak ktoś chce, pliki można sobie ściągnąć z tej strony. Tutaj są pliki download VVDI Prog PCF79 Remote Unlock File, czyli to są pliki, którymi później tu wgrywamy do pilotu, żeby je odblokować. To jest strona taka, nie będę reklamował, bo każdy sobie to znajdzie, jak będzie chciał. I tutaj jest zakładka download, czyli wchodzimy w tą zakładkę. Tutaj można sobie pobrać najnowsze wersje VVDI Proga, na przykład 5.04, ta najnowsza wersja z passwordem, czy tam no, różne inne rzeczy tu można pobierać. Także. No i tutaj są też wsady do różnych kluczy i no bardzo fajna strona. Ja często jej używam. No także, co jest jeszcze ciekawe, tutaj <laughs> ciekawostka jest taka, jak wam pokażę diagram. Diagram, a tego nie będzie tutaj, ale diagram jest taki, że żółty kabel ma iść do 25 nóżki, zielony ma iść do 26 nóżki, ale na pilocie, jak zobaczycie, wszystkie schematy, na wszystkich schematach jest odwrotnie niż ja mam przylutowany kabel, bo ten żółty kabel jest na odwrót niż tam w schematach znachodziłem, że po prostu ja sobie miernikiem sprawdziłem, do której nóżki który pin idzie i tak jest przylutowane. Czerwony i zasilanie jest czerwony, <clears throat> masa jest czarny, zielony i żółty jest w ten sposób przylutowany, bo to jest płytka nieoryginalna, także to możliwe, że to jest dlatego przyczyna tego. O, niech się wyostrzy. Także tak, no tak to trzeba przylutować, jeszcze sprawdzić sobie miernikiem, powiedzmy, żeby było na 100% pewne. No i jak widać, pilot jest, jeszcze raz Wam pokażę, pilot jest odnowiony. Pisze, że jest odblokowany. Mogę Wam wsadzić teraz ten pilot, żeby zobaczyć, czy Ten jest zablokowany, za chwilę go rozbiorę, będę go odblokowywał. Także no tak to wygląda. Jak będziecie mieli jakieś pytania, to tam piszcie, na co będę mógł i na ile będę mógł, to odpowiem, pomogę, czy tam. No, trzymajcie się.